Ziołolecznictwo towarzyszy człowiekowi od tak dawna, że w zasadzie jest ono starsze od naszego gatunku. Na całym świecie spotkać możemy przykłady zwierząt jedzących rośliny nie dla zaspokojenia głodu, lecz w celach leczniczych i proceder ten trwa nieprzerwanie od milionów lat. Co mają wspólnego fitoterapia, będąca gałęzią medycyny, naturalne preparaty ziołowe oraz zabobony wiejskich znachorów? Przed Wami trzy twarze ziołolecznictwa. Ludzkość posiada bardzo bogatą wiedzę na temat ziół i substancji w nich zawartych. Nie może być inaczej, gdyż rośliny te towarzyszą człowiekowi od zawsze, a ich praktyczne właściwości powszechnie wykorzystywano od najdawniejszych czasów. Jak to się jednak dzieje, że rośliny wytwarzają substancje, które pomagają leczyć ludzi? Większość roślin nie wywołuje żadnej reakcji po spożyciu przez człowieka. Jeśli jednak trafimy przypadkowo na roślinę, która wpłynie w jakiś sposób na nasze zdrowie, to najpewniej będzie ona trująca. Większość trucizn pochodzenia roślinnego wytwarzana jest w celu ochrony przed roślinożercami. Jedne rośliny produkują nieaktywną substancję, która dopiero w procesie trawienia staje się toksyną, inne produkują substancje mające utrudnić napastnikowi ich pożarcie. Jak to się jednak dzieje, że niektóre rośliny nie szkodzą nam, lecz wręcz pomagają zwalczać już istniejące choroby? Każdy gatunek w przyrodzie różni się mniej lub bardziej od pozostałych. Na drodze ewolucji niektóre procesy biologiczne ulegały wielokrotnym zmianom i dziś przebiegają zupełnie inaczej u ssaka niż u np. owada. To, co rośliny produkują jako pestycyd, może odstraszać owady, ale przypadkowo stanowić lek dla człowieka. Przykładem mogą być opium albo kolumbijski przysmak przewożony w bananach. Innym razem substancja ma na celu otruć lub odstraszyć roślinożercę i mogłaby być dla nas szkodliwa, jednak małe dawki czynią z niej lek. W ten sposób działają garbniki, chinina czy morfina. Ziołolecznictwo nie jest jednak wyłącznie domeną przydomowych ogródków i zielarzy dysponujących szklarnią. Istnieje cała gama substancji, których człowiek nie potrafi zsyntetyzować lub tworzenie ich sztucznie byłoby kosztowne, dlatego bardziej opłaca się założyć plantację, a z uzyskanych roślin wyekstrahować potrzebne składniki. Takie najczęściej jest właśnie pochodzenie wszelkich wyciągów z kasztanowca, głogu, żurawiny, dziurawca, czosnku czy prawoślazu. Produkt pochodzący od rośliny cechuje się mniejszą czystością niż wytworzony sztucznie. Zawiera bowiem pewne ilości innych związków występujących w roślinie. Taka substancja jest jednak zazwyczaj dobrze wchłaniana przez organizm, podczas gdy ten sam związek zsyntetyzowany w laboratorium może nie wchłaniać się prawie wcale. Jest to tak zwana biodostępność, którą lubią się reklamować preparaty witaminowe.
Pomimo zielonego opakowania i namalowanej na nim łąki usianej kwiatami, rośliny te mogą mieć niewiele wspólnego z naturą. Rosną one w szklarniach w warunkach dalekich od naturalnych, a potem poddawane są procesom mających wydobyć z nich potrzebne składniki. Nie twierdzę oczywiście, że to jakiś diaboliczny przekręt, bo w końcu rośliny to nie kury z chowu klatkowego. Im jest wszystko jedno, gdzie rosną. Nie miejcie jednak złudzeń, że to, co widzicie w leku ziołowym, jest zawsze naturalne i ekologiczne. Tabletki ziołowe powstają tak samo jak każde inne, a substancje roślinne w nich zawarte, nim trafią do reaktora i staną się składnikiem masy, z której formuje się potem tabletki, z reguły mają postać beczki pełnej białego proszku lub gęstej mazi. Jedynie susz do samodzielnego zaparzenia zawsze będzie po prostu posiekanym zielem, którego nie poddawano skomplikowanemu przetwórstwu. Zupełnie innego oblicza fitoterapii możemy doświadczyć, gdy samodzielnie uprawiamy zioła na własny użytek. Mięta z ogródka czy melisa w doniczce nadają się do zaparzenia i przygotowania naparu albo ususzenia i wykorzystania poza okresem wegetacyjnym rośliny. Bardzo wiele ziół można znaleźć po prostu w lesie, należy jednak zachować ostrożność przy zbieraniu czegokolwiek, czego sami nie posialiśmy. Samodzielne gromadzenie ziół może być ciekawym i bardzo użytecznym hobby, wymaga jednak szerokiej wiedzy nie tylko na temat ich wyglądu, abyśmy nie zaparzyli sobie trucizny, ale też dawek i metod przygotowania, bo substancje roślinne, tak jak wszystko inne, można przedawkować. Pamiętam, że jako dziecko miałem królika miniaturkę, któremu, gdy był chory, próbowałem zaparzyć melisę, którą lubił wsuwać na surowo. Napełniłem mu poidełko zielonkawym wywarem, który gdy tylko spróbował, uciekł jak oparzony. Później dowiedziałem się, że ziela nie pakuje się tyle, ile wejdzie do szklanki, a przyrządzona przeze mnie siekiera przetrwałaby nawet rozcieńczanie przez homeopatę i wciąż zachowała swoje właściwości. Także dawki też są ważne. Trzecim, niechlubnym obliczem ziołolecznictwa są zabobony. Zioła mają w sobie substancje o udowodnionym działaniu leczniczym, nie wszystkie jednak odkryliśmy. Po dziś dzień istnieją rośliny, których działanie lecznicze jedynie podejrzewamy, lecz nie wiemy, co za nie odpowiada lub nawet nie mamy pewności, czy faktycznie leczą. Przykładem jest czosnek, o którym wiemy, że zawiera w sobie substancje bakteriobójcze, czasami jednak próbuje się leczyć nim choroby serca, a badania nad skutecznością nie dają jednoznacznych rezultatów. Przykładem rośliny, która na pewno nie działa, jest z kolei miłorząb dwuklapowy, sprzedawany często pod łacińską nazwą Ginkgo biloba. Reklamowany powszechnie jako lekarstwo na całe zło tego świata, dodatkowo magicznie poprawiający pamięć, w rzeczywistości nieznacznie pomaga jedynie ludziom z demencją, zaś u zdrowych nie wywołuje żadnego efektu. Zawiera w sobie co prawda przeciwutleniacze, których przyjmowanie może nas uchronić przed oznakami starzenia się organizmu, może on jednak wywoływać drgawki i osłabiać krzepliwość krwi. Istnieją bezpieczniejsze i skuteczniejsze źródła antyoksydantów.
Nie każdy jest farmaceutą, jednak to nie brak wiedzy, ale powielanie informacji z mało wiarygodnego źródła jest zmorą domowego ziołolecznictwa. Przesądy i zabobony, które narosły wokół tej gałęzi medycyny na przestrzeni wieków, żyją po dziś dzień, a ludzie, zwłaszcza starsi i słabo wykształceni, potrafią serwować bliskim napary z naprawdę losowych roślin w leczeniu kompletnie niepasujących objawów. Proceder ten nie jest z reguły niebezpieczny sam w sobie. W końcu zioła podane w prawidłowej ilości wywołują raczej słaby efekt w organizmie, jednak zastępowanie pójścia do lekarza naparem z rumianku lub wręcz nieświadome podtruwanie się na pewno nie pomogą. Ziołolecznictwo jest zdrową i łagodną metodą leczenia, ale tylko wtedy, gdy wiemy, co i jak robimy. Samodzielne wyhodowanie ziół i następnie ich wykorzystanie może przynieść sporo frajdy. Zawsze jednak upewnijcie się, że wiecie, co i w jakim celu zażywacie.